Cześć widzowie, to znowu ja, czyli Adix Max, a dzisiaj gramy w szalone schody, czyli Crazy Stairs. I zanim przejdę do tego odcinka, oczywiście zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków z Robloxa i innych różnych rzeczy. A my co? Będziemy zaczynać już grać. W tej grze chodzi o to po prostu, że wybieramy sobie jakąś super moc i musimy dojść na samą górę. Ja wybiorę sobie hmm, chyba tą żółtą moc. I tak, to jest jedna z mocy. I przy tych y, mocach możemy zmieniać różne y, rzeczy w tych schodach. Na przykład jak użyję tej mocy, to mogę... A, nie, na tym nie mogę akurat, ale muszę iść na inne schody po prostu. Bo tu są takie pojedyncze. Chyba uda mi się to przejść bez niczego. O, jednak... Zobacz. Oho, no i mi zablokowało. Zablokowało mi przejście. Nie wiem, co teraz zrobić, ale chyba wiem. Pójdę tu. Pójdę do góry. I... I spadnę. <laughs> Przez... No nie. Nie mówcie, że muszę od początku. O, dzięki za... O, widzicie? Użyłem swojej mocy i obróciłem te schody. Ale to mi nic nie dało. To super. <clears throat> Ale haha, wiedziałem. Oszukałem system. I do, teraz użyjemy tutaj pęd. I możemy sobie iść wyżej. I tak właśnie będziemy grać. Tutaj jakiś hmm, może troszkę pogramy. Może mi się uda wejść na samą górę. Jesteśmy naprawdę blisko końca. O, tutaj jest czas na użycie.
Oczywiście, jak widzieliście, są różne moce, które można mm, używać. Ale ja mam na razie tylko jedną moc. I o! Dobra. Teraz idziemy. Może oszukamy ten system. A, więc widzicie. Trochę oszukałam, ale nic takiego. Możecie zobaczyć po, po prawej stronie, jak wysoko już jestem na tych schodach. Ja mam żółty nick Adam Hej dwa jeden trzy i idę do góry. O, i teraz się zrobił pro. A nie, w sumie to, w sumie to nie. Zrobimy sobie tak, więc i możemy przejść. Aha. Ale to nic, możemy oszukać. Tu już nie damy rady, ale możemy użyć super mocy. I idziemy do góry. Już jesteśmy naprawdę niedaleko, ale na końcu, jak... O, widzicie, tu już jest koniec schodów. Nie, nie, proszę, stój, nie. Jest, udało mi się. Jak widzicie, tu na końcu, znaczy jeszcze nie zobaczycie, ale zaraz zobaczycie, bo wam pokażę. Jak widzicie, jest taka tu kulka i trzeba ją dotknąć, żeby wygrać. Więc musimy patrzeć, gdzie ona będzie szła. Będzie takie białe pole, tam gdzie będzie szła. Może zdążę. A jednak nie zdążę, bo tam się nie da wejść. O, tam idzie, tam idzie. Szybko. O, to jest taki teleporter, ale to jest innych ludzi. Mogę, mogę przejść? Nie, nie mogę. Może mo- jeszcze zdążę. To już jest koniec, naprawdę. Nie, kulko. Nie, nie idź tam. No dobra, w sumie to i tak już mogę dojść na spokojnie. I uwaga, wygrałem. I odblokujemy sobie teraz nową moc.
Mm, I możemy wybrać. Ja wybiorę yy, chyba to. I mamy tu nową moc. No i co, no to chyba by było na tyle z tego odcinka. Trochę taki krótszy, ale to nic, bo jak wbijecie dużo łapek w górę, to nagle nagram kolejny odcinek z tej gry na Roblox. No to co, do zobaczenia.